Mecenasem kanału Retro Siedlce jest firma EIB SA.
Specjalnie dla Państwa stworzyliśmy Retro Siedlce. Chcemy pokazać, jak wyglądało nasze miasto na przestrzeni lat. Zostań mecenasem lub sponsorem kanału i pomóż w pracach nad archiwum. Reklama @tv-wschod.pl, telefon 600 281 863. Dołącz do naszej społeczności, zasubskrybuj kanał i udostępniaj znajomym.
Dzień dobry, dziś piątek, 17 kwietnia. Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na Wiadomości Siedleckie.
Na cotygodniowej konferencji prasowej wojewody siedleckiego, która odbyła się w dniu dzisiejszym, dominowały dwa tematy. Pierwszy dotyczył opracowanego i przekazanego do publicznej wiadomości na początku tego tygodnia raportu o stanie województwa siedleckiego na dzień 31 grudnia 1997 roku.
Siedleckim. Mimo że jesteśmy, jak już powiedziałam, województwem rolniczym, udział rolnictwa w tworzeniu dochodu narodowego wojewódzkiego stanowi 22%. Znaczy, przepraszam, 18,2%. Natomiast jeżeli chodzi o udział przemysłu, stanowi 22% i daje nam to 37. lokatę w kraju. Chciałabym powiedzieć, że pod względem dynamiki nakładów inwestycyjnych, i ta dynamika w ostatnim okresie, proszę Państwa, jest bardzo duża, województwo nasze awansowało z pozycji 41 na 6 w 97, jeżeli chodzi o nakłady inwestycyjne, więc chcę powiedzieć, że robimy bardzo wiele, żeby ten przemysł aktywizować.
Kolejnym tematem omawianym na konferencji była sprawa wprowadzenia przez wojewodę na terenie całego województwa zakazu poruszania się po mieście w godzinach od 23 do 6 rano młodzieży do lat 18 bez opieki dorosłych.
Policja działa w ramach ustawy o policji, że mamy ustawę o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi, że mamy ustawę o postępowaniu w sprawach nieletnich i w ramach tych, że mamy jeszcze szereg rozporządzeń resortowych i w ramach tych przepisów funkcjonujemy, realizujemy swoje zadania służbowe. Stąd też wszelkie przedsięwzięcia podejmowane z ramienia służb policyjnych są przedsięwzięciami w ramach określonych przepisów i procedur. Stąd też mówienie, że Organizowanie wszelkiego typu akcji wykracza poza określone ramy, jest mówieniem nieprawdy, bo my działamy właśnie w ramach prawa i przepisów. Stąd też akcja, nazwijmy ją Małolat, jest akcją typowo o charakterze wychowawczym. Powiedziałbym akcją, która ma prowadzić do uruchomienia szeregu podmiotów, które powinny czuć się odpowiedzialne za właśnie nieletnich i generalizując za ład i porządek na terenie województwa. 500 przestępstw stwierdzonych
Czy akcja nazywana najczęściej Małolat będzie wprowadzona od 1 maja bieżącego roku, wojewoda zadecyduje po spotkaniu z burmistrzami z terenu naszego województwa.
7, 39. Soboje powiatu 246, 24.
Marszałek Sejmiku Samorządowego Województwa Siedleckiego, Marszałek Sejmiku Samorządowego Województwa Bialsko-Podlaskiego oraz Instytut Historii Wyższej Szkoły Rolniczo-Pedagogicznej w Siedlcach organizują sesję naukową pod nazwą Tradycje i współczesność samorządu terytorialnego na południowym Podlasiu. Sesja odbędzie się 20 kwietnia o godzinie 10 w Miejskim Ośrodku Kultury przy ulicy Pułaskiego 6. W programie przewidziano m.in. udział profesora Michała Kuleszy, który omówi miejsce Podlasia w nowym podziale terytorialnym kraju. Komenda Rejonowa Policji w Siedlcach poszukuje świadków wypadku, który miał miejsce 13 marca bieżącego roku około godziny 15 na skrzyżowaniu ulic 3 Maja Kilińskiego. W wyniku wypadku samochód osobowy potrącił na przejściu dla pieszych kobietę. Świadków tego wydarzenia policja prosi o kontakt telefoniczny pod numerem telefonu 43 23 63 lub 997.
Dziś, to jest 17 kwietnia, rozpoczęto budowę cokołu pod pomnik wielkiego Polaka, papieża Jana Pawła II. Rozpoczęcie budowy zbiegło się z oficjalnym potwierdzeniem, że w miesiącu czerwcu 1999 roku papież Jan Paweł II odwiedzi nasze miasto. Myślimy, że w związku z wizytą zarówno władze, jak i mieszkańcy naszego miasta dołożą wszelkich starań, aby nasze Siedlce godnie przygotowały się do tego historycznego wydarzenia. Przypomnijmy, że termin odsłonięcia pomnika wyznaczono na 17 maja bieżącego roku o godzinie 18.
Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Siedlcach zaprasza na promocję książek Bronisława Trońskiego W ojczyźnie Boga Proroków i Człowiek na ruchomych piaskach. Promocja odbędzie się 21 kwietnia o godzinie 12 w Muzeum Okręgowym w Siedlcach. W programie przewidziano spotkanie z pisarzem publicystą Bronisławem Trońskim. Fragmenty utworów czytać będzie aktor teatru dramatycznego Marcin Troński. Odbędzie się również dyskusja nad książkami. Zapraszamy.
Wczoraj i dziś przed południem odebraliśmy od mieszkańców naszego miasta kilkanaście telefonów, w których siedlczanie wykazali swoje oburzenie pod adresem władz miejskich w związku z wycinką kilkudziesięcioletnich drzew w okolicach domu handlowego Atlas. W związku z dużą ilością prac nie mogliśmy udać się z kamerą w czwartek, kiedy wycinano drzewa. Dziś, kiedy udaliśmy się na plac, zastaliśmy już tylko karpy po usuniętych drzewach i samochód z napisem pielęgnacja drzew. Jeżeli pielęgnacja polega na wycinaniu dorodnych drzew, to na ręce ogrodnika siedleckiego w imieniu zbulwersowanych mieszkańców miasta składamy serdeczne gratulacje.
Już jutro, 18 kwietnia o godzinie 12 na Wydziale Rolniczym Wyższej Szkoły Rolniczo-Pedagogicznej w Siedlcach przy ulicy Prusa 14 w sali 214 odbędzie się spotkanie informacyjne dla młodzieży zainteresowanej studiowaniem na kierunkach biologia, rolnictwo i zootechnika. Na spotkaniu tym zostaną podane informacje dotyczące form naboru na pierwszy rok studiów, wymaganych dokumentów i terminów ich składania, form pomocy materialnej w czasie studiów, możliwości podjęcia pracy po ukończonych studiach. W dniu tym będzie również możliwość zapoznania się z bazą naukowo-dydaktyczną Wydziału Rolniczego Wyższej Szkoły Rolniczo-Pedagogicznej. Szczegółowe informacje można uzyskać pod numerem telefonu 44 10 11 wewnętrzny 1044.
W środę 15 kwietnia, po 32 latach służby w Ochotniczej Państwowej Straży Pożarnej, dotychczasowy komendant, starszy brygadier Artur Pietrzak odszedł na zasłużoną emeryturę.
Takie momenty zdarzają się bardzo rzadko. Jest to wyjątkowa okazja, żebyśmy mogli pożegnać komendanta, który przez 32 lata służył na dobre i na złe społeczeństwu województwa siedleckiego. Myślę, że takie momenty zdarzają się w przypadku narodzin, w przypadku ukończenia szkoły podstawowej czy ukończenia szkoły średniej. Są to momenty wyjątkowe, takie momenty bardzo długo pamiętamy. Takim momentem też jest odejście na zasłużony wypoczynek, odejście na emeryturę. Myślę, że komendant Pietrzak zasłużył na wyjątkowe pożegnanie, dlatego że nie spotkałem osoby, która by na temat pracy komendanta, życia osobistego miała jakiekolwiek różnice i jakiekolwiek wątpliwości co do wykonywania pracy i życia pana komendanta.
Nowym komendantem mianowany został młodszy kapitan Jan Osiej. Dłuższą relację z tych wydarzeń przekażemy dziś w programie Kalejdoskop o godzinie 18:30.
Wojewódzka Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego i Kuratorium Oświaty w Siedlcach organizują 22 kwietnia wojewódzki etap ogólnopolskiego turnieju motoryzacyjnego dla uczniów szkół średnich. Turniej odbędzie się w Zespole Szkół Zawodowych nr 1 w Siedlcach przy ulicy Konarskiego. Celem turnieju jest popularyzowanie wśród młodzieży szkolnej przepisów o ruchu drogowym, propagowanie kulturalnego i bezpiecznego zachowania się jako uczestnika ruchu drogowego oraz propagowanie i popularyzacja wiedzy z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedlekarskiej. Wszelkie informacje można uzyskać w Kuratorium Oświaty i Wychowania, numer telefonu 220 81 wewnętrzny 335.
W szybkim tempie rośnie kolejna w naszym mieście hala sportowa przy szkole średniej. Budowany przy zespole szkół budowlanych obiekt będzie według zapowiedzi inwestora jednym z najnowocześniejszych w Siedlcach.
Panie dyrektorze, budujecie halę, hala, która będzie kolejną halą w Siedlcach, w szkołach średnich. Jakim nakładem? Kiedy rozpoczęliście? Kiedy planujecie zakończyć?
Salę gimnastyczną rozpoczęliśmy w listopadzie 1996 roku. Wykonawcą sali gimnastycznej jest Siedleckie Przedsiębiorstwo Budownictwa Komunalnego PBK Siedlce. No, planowane zakończenie tej inwestycji jest w tym roku, w sierpniu 1998 roku.
A jaki jest koszt inwestycji?
No, koszt inwestycji według zbiorczego zestawienia kosztów opiewa na sumę około 1,5 miliona złotych, czyli około 15 miliardów starych złotych.
Skąd zdobyliście pieniądze?
Środki budżetowe 2 miliardy starych złotych z Urzędu Kultury Fizycznej i Turystyki oraz 2 miliardy prawie z Fundacji Współpracy Polsko-Niemieckiej.
A czy macie już wszystkie pieniądze na budowę?
To znaczy na razie nie domyka nam się ten portfel tak zwany finansowy o około 2 miliardy starych złotych, ale mamy zapewnienie Kuratorium Siedleckiego, że te pieniążki prawdopodobnie będą.
Czyli jak dobrze pójdzie, to nowy rok szkolny rozpoczniecie na nowej hali.
Tak, jak dobrze pójdzie, to w tym roku 1 września będzie ta sala oddana do użytku.
Wszystko wskazuje na to, że budowany obiekt zostanie z końcem sierpnia bieżącego roku przekazany w użytkowanie młodzieży Zespołu Szkół Budowlanych.
Miejski Ośrodek Kultury ma dla Państwa dwa zaproszenia. 21 kwietnia we wtorek w klubie Paradise o godzinie 18 odbędzie się koncert Michała Bajora. Bilety do nabycia w Miejskim Ośrodku Kultury w godzinach od 8 do 20.
Natomiast wszystkich sympatyków Klubu Przyjaciół Radia dla Ciebie zapraszamy na spotkanie z Arturem Żmijewskim. Rozmowę z gościem będą prowadzili popularni prezenterzy Artur Orzech i Marek Wiernik. Spotkanie odbędzie się również w klubie Paradise 22 kwietnia o godzinie 19. Zapraszamy.
Dziś w Zespole Szkół Rolniczych w Siedlcach nastąpiło uroczyste otwarcie 22. edycji Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych Regionu Północno-Wschodniego. W zmaganiach uczestniczą przedstawiciele województwa białostockiego, bialsko-podlaskiego, łomżyńskiego, suwalskiego i siedleckiego. W dniu dzisiejszym w grupach tematycznych przeprowadzone zostaną eliminacje praktyczne. W sobotę po części teoretycznej nastąpi ogłoszenie wyników, o których poinformujemy w poniedziałkowych wiadomościach siedleckich. Zwycięzcy będą reprezentować nasz rejon w zmaganiach ogólnokrajowych.
Centrum Kultury i Sztuki Województwa Siedleckiego informuje, że 24 i 25 kwietnia organizuje kolejną edycję Festiwalu Standardów Jazzowych 13. Jazz Standards Festival. 24 kwietnia w piątek gwiazdą wieczoru będzie jeden z najsłynniejszych trębaczy na świecie, Amerykanin Art Farmer, który wystąpi ze znakomitym triem Jarka Śmietany. 25 kwietnia w sobotę o godzinie 19 koncert laureatów konkursu oraz gwiazdy wieczoru, między innymi Robert Majewski Quintet, Funky Groove Piotr Baron. Kierownictwo muzyczne Henryk Majewski, mistrzami ceremonii będą Krzysztof Sadowski i Jan Ptaszyn-Wróblewski. Wszelkie informacje telefoniczne 44 68 65.
A oto ceny walut w kantorze przy ulicy Bohaterów Getta. 100 dolarów w skupie 338 zł 20 groszy, w sprzedaży 339 zł. 100 marek w skupie 187 zł 30 groszy, w sprzedaży 190 zł.
W imieniu telewizji kablowej Catel serdecznie dziękujemy za życzenia świąteczne przesłane przez przewodniczącego Rady Miasta pana Janusza Myszkowskiego, firmę Koch International, dyrektora Katolickiego Radia Podlasie księdza Jana Wolskiego, rektora Wyższej Szkoły Rolniczo-Pedagogicznej w Siedlcach, redakcję Tygodnika Siedleckiego, Siedleckie Towarzystwo Samorządowe, Telekomunikację Polską SA oraz osoby prywatne z naszego miasta. Jeszcze raz dziękujemy. I to już wszystko na dziś. W imieniu Arkadiusza Mikołajczyka zapraszam na poniedziałek. Do widzenia.
Mecenasem kanału Retro Siedlce jest firma EIB SA.
Specjalnie dla Państwa stworzyliśmy Retro Siedlce. Chcemy pokazać, jak wyglądało nasze miasto na przestrzeni lat. Zostań mecenasem lub sponsorem kanału i pomóż w pracach nad archiwum. Reklama @tv-wschod.pl, telefon 600 281 863. Dołącz do naszej społeczności, zasubskrybuj kanał i udostępniaj znajomym.